Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, nieprzypadkowo jest ze mną ten oto kubeczek z okazji 70-lecia. Słuchajcie, 70 lat firmy Tetra. Taki, słuchajcie, oto kubeczek mam, z którego piję orężadę Helena. Ale słuchajcie, przybywam do Was z innym tematem. Przybywam do Was z tematem konkursowym, który organizuję razem z firmą właśnie Tetra z okazji 70-lecia ich działalności. Celebrujemy te 70-lecie działalności firmy Tetra i razem z Tetrą, razem z kolegami z firmy Trzmiel postanowiliśmy zrobić dla Was, moi kochani widzowie, fajny, fajny konkurs, gdzie do wygrania będzie, słuchajcie, aż 10 zestawów. 10 zestawów, w których będziecie mieli, słuchajcie, każdy zestaw będzie się składał z takiego oto kubeczka. To jest naprawdę kubeczek, warto go mieć. Każdy akwarysta powinien taki kubeczek mieć, więc taki kubeczek, słuchajcie, będzie w zestawie. Do tego, słuchajcie, w zestawie będzie taka torba. Zobaczcie, taka torba, też oczywiście z logo Tetry. Tutaj taki worek, tutaj jest ściągany. Na ramię, na potężnych, grubych sznurach możecie sobie go zawiesić na plecach. Z boku, słuchajcie, jest jeszcze kieszonka zamykana na zamek. I taki, słuchajcie, fajny wór z firmy Tetra. To będzie druga nagroda, czyli łącznie 10 takich zestawów będzie, czyli kubek, torba. I słuchajcie, tak jak Wam obiecałem na ostatnim filmiku, kto nie widział, zobaczcie ostatni filmik z napowietrzaczami od firmy Tetra, jakie testowałem, jak rozbierałem, jak taki napowietrzacz wygląda w środku. I jako że na tamtym filmie na potrzebę naszych krewetkomaniaków napowietrzacz mini do filtrów wyszedł tak słabo, Maxi, słuchajcie, daje radę, więc będzie, słuchajcie, 10 napowietrzaczy od firmy Tetra Air Silent Maxi. Air Silent Maxi, więc słuchajcie, taki zestaw: kubek, napowietrzacz i słuchajcie, torba. Kubek, napowietrzacz, torba. Będzie 10 takich zestawów. I teraz co najważniejsze. Zabawa, słuchajcie, trwa od dzisiaj, czyli od 1 czerwca Od 1 czerwca do 8 czerwca. Stwierdziliśmy, że zrobimy tą zabawę szybko, żeby nie przynudzać, nie przeciągać ją, jak wiele takich konkursów już było, że do wygrania był jakiś filtr, a konkurs trwał miesiąc albo 2 miesiące, nie? Szybka akcja od 1 do 8, czyli 8 dni na to macie. Teraz słuchajcie, na ekranie pojawi się link, ten link macie też w opisie. Co należy zrobić? Należy, słuchajcie, przesłać zdjęcie, swoje własne zdjęcie swojego akwarium słodkowodnego, akwarium morskiego. Będzie mi miło, żeby było jak najwięcej zbiorników krewetkowych, czyli wasze krewetkaria, słodkowodne akwaria z rybkami, akwaria morskie. Przesyłacie za pomocą tego linka, który macie tutaj w opisie, albo tutaj wam się teraz wyświetli. Tam wrzucacie jedno, tylko jedno, słuchajcie, swoje zdjęcie. Przesyłacie to do nas. My pewnie około 10 ogłosimy wyniki, ale 8 o godzinie 12 zamykamy, słuchajcie, przyjmowanie zdjęć. Później jury w postaci mojej, kolegów z Trzmiela i zapewne kogoś z firmy Tetra wybierzemy 10 najładniejszych, naszym subiektywnym zdaniem prac, fotografii i nagrodzimy 10 osób właśnie takimi zestawami torba, kubek i mega fajny napowietrzacz tetrowy. Więc tak, słuchajcie, zabawa będzie wyglądała. A i oczywiście bardzo proszę o subskrypcję mojego kanału. Będzie mi niezmiernie miło, jak zostawicie komentarz pod tym filmem. Cokolwiek zrobione, gotowe, wysłane, biorę udział, Chopin fajnie, albo nie wiem, cokolwiek chcecie napisać. Więc zostawiamy łapę w górę, komentarz i subskrypcję mojego kanału. Przesyłamy, słuchajcie, zdjęcie swojej pracy i elegancko. I się tak bawimy od 1 do 8. Ja z tego miejsca dziękuję bardzo firmie Tetra, oczywiście przyjaciołom ze sklepu Trzmiel za takie fajne, fajne nagrody. Mam nadzieję, że w taki sposób będziemy celebrować 70-lecie, słuchajcie, firmy Tetra, bo to jest naprawdę coś niesamowitego. Czajcie, 70 lat, nie? To jest... Aż się napiję z tego powodu. Oczywiście orężadę. Przechyliłem dosyć mocno, więc zabierajcie się, słuchajcie, za fotografowanie. Ładne, wykadrowane zdjęcia, żeby to, wiecie, wyglądało fajnie. Naprawdę zależy mi, żebyście tam tych zdjęć nawysyłali bardzo, bardzo dużo i żeby jak najwięcej osób wzięło udział w tej zabawie. Od 1 czerwca do 8 czerwca, 10 czerwca wyniki i się bawimy. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam i trzymajcie się. Cześć, cześć.